Dobra, rozpoczynam live'a, a jest rozpoczęty live. Się podnieciłem. <laughs> Wjazd na dom. <laughs> Wjazd do domu. Ty, no nie pokazuje mi, że jest live odpalony. U was pokazuje? O, jest! Jest! Live rozdaje kasę MCH, dobra. Muszę wejść sobie w live'a. Ctrl C. Stream Desk. Dobra, już. 30K. No, piszę sobie na czacie, co chcecie. Dobra, O, już Pokora wszedł, wszyscy wszedli. Klapek, siema wszystkim, siema. Siema Pokora, kończę Edę jak coś, Pokora. Wbijam na live. 43. Werto, witam wszystkich. Siema, siema. Macie chyba tam wszystko pokazane, nie wiem, czy to jest wszystko pokazane, prawda, i kas. <laughs> Nie myślę, że coś, ale jakby coś donaty. No musisz po prostu sobie skopiować to z opisu, ten link cały. I tam wklejasz tam, gdzie masz adresy, ten na górze, nie na środku jak masz Google'a, tylko tam wyżej. Tam gdzie się wkleja. Powinno być takie coś. Mogę ci pokazać na live nawet. Patipli, panel użytkownika. Skopiuj do swojej strony. Wklejasz, masz nową stronę, co nie? I po prostu wklejasz tu wyżej. I powinno ci się to pojawić. O, poczekaj, bo ja kurde, ej, dobra, sorry. O, fuck, muszę. Dobra, czekajcie, ja, wbijcie zaraz na live'a, wbijcie zaraz na live'a, dobra, wszystkim, bo ja muszę ten, bo ja zły link.